Dzień dobry, kochani. Albert Green Hubbard powiedział, że największy błąd, jaki możemy popełnić w życiu, to poddanie się lękowi przed popełnieniem błędu. Czy Ty też tak masz, że nie realizujesz swoich pomysłów, nie zmieniasz życia, nie idziesz do przodu z obawy przed pomyłką? Że tkwisz przez wiele lat w maraźmie, w strachu czy na rozmyślaniu, co by było, gdybym jednak spróbowała? I tracisz szansę na zmianę, na nowe życie, na coś innego, często na coś lepszego. Jak to zmienić? Zacznij od ćwiczenia. Weź dwa krzesła, na jednym usiądź ty, a na drugim postaw poduszkę, która będzie symbolizowała Twój zrealizowany projekt, Twoje zmienione nowe życie, coś, czego chciałaś dokonać. Popatrz na to wszystko tak, jakby się dokonało. Popatrz na efekt końcowy. Jak się czujesz? Weź głęboki oddech, zamknij oczy i poczuj, jak Ci jest w ciele. Czy ciepło, czy błogo, czy czujesz się rozluźniona, czy raczej jest Ci zimno i jesteś niespokojna? Co przychodzi Ci na myśl? A teraz połóż drugą poduszkę pomiędzy Tobą a tym krzesłem naprzeciwko. To jest blokada. Lęk, który trzyma Cię w starym życiu i nie pozwala pójść dalej. Popatrz na to, czego najbardziej obawiasz się, jeśli ta zmiana by się dokonała. Oddychaj tym. Jeśli poczujesz lęk, oddychaj głębiej, aż się uspokoisz. A teraz wstań z krzesła i fizycznie przejdź przez tę poduszkę na podłodze i usiądź na krześle zmiany, na krześle Twojego zrealizowanego pomysłu. Jak tam jest? Jak się czuje Twoje ciało? Zadaj sobie pytanie, czy naprawdę tego chcesz? Jeśli odpowiedź brzmi tak, to powiedz: pierwszy krok już zrobiłam, podjęłam decyzję i zrób kolejny krok, który zbliży Cię do celu. Powodzenia!